Za ojczyznę i opieką chłopów. Mości królu, twoja kolej.
W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August Poniatowski, król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalam!
Wiwat król, wiwat konstytucja, wiwat wszystkie stany!
Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niech pójdzie ze mną do kościoła wykonać tę samą przysięgę.
Ojczyzna nasza już ocalona, wiwat król! Jesteśmy odtąd narodem, wolnym i niepodległym. Wiwat!
Swobody nasze są zabezpieczone. Viva Konstytucja!
Wiwat król, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany!
Od rana w całym mieście powiewają polskie flagi, zdobią place i ulice, szkoły, domy, kamienice. Kolor biały jest jak srebro, woda, czystość i niewinność, a czerwony walka ognia, krew, odwaga i waleczność. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Zaraz obok hymnu godła, flaga znakiem dla Polaka. Kolor biały i czerwony, uczcić Polskę dziś pomaga. Wciąż potrzeba nam symboli, myśli wzruszy ku ojczyźnie. W każdym oknie i przy drogach polska flaga dziś zawiśnie. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi.
Marsz!
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, spotykamy się dzisiaj w wyjątkowym dniu trzeciego maja, który w historii naszego narodu ma znaczenie szczególne. To święto Konstytucji, pierwszej w Europie i drugiej na świecie. Konstytucja to symbol odwagi i mądrości i troski o dobro wspólne. Tego dnia w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nasi przodkowie pokazali, że potrafią być współ-, wspólnie odpowiedzialni za przyszłość Polski. Dziś my również musimy nieść ten etos dalej, troszcząc się o wspólnotę, solidarność i bezpieczeństwo. W tym duchu jedności i odpowiedzialności obchodzimy również Ogólnopolski Dzień Strażaka. Święto ludzi, którzy nie pytają o godzinę ani warunki, ruszają z pomocą tam, gdzie inni się wycofują. Strażacy, zarówno zawodowi, jak i ochotnicy, to bohaterowie dnia codziennego. Ich odwaga, profesjonalizm, poświęcenie zasługuje na najwyższy szacunek. Dziękuję Wam, druhowie i druhny, za Waszą służbę, zaangażowanie i serce, które wkładacie w codzienne działania.